Chciałbym przedstawić najnowszą książkę poetycką Aleksandry Dańczyszyn. Jest to druga publikacja tej młodej poetki. Można powiedzieć, że jest to książka diametralnie różna od jej debiutanckiego tomiku Kochanie, pełnego jakichś entuzjastycznych uniesień. Wydaje się, że nowa książka, Tiszert z Bangladeszu, wydana przez Pewne wydawnictwo, jest w pewnym sensie wyrazem poszukiwań, poszukiwań różnego rodzaju, poszukiwań zarówno w obszarze poetyki, jak i w obszarze tematyki. W T-shircie z Bangladeszu Dańczyszyn porusza tematy bardzo różne, tematy rodzinne, z których przebrzmiewa uczucie do osób najbliższych, do najbliższej rodziny, matki. Znaleźć tu możemy wiersze, podobnie zresztą jak w Kochaniu, których adresatem, czy brzydko mówiąc tematem jest ukochana osoba. Ale obok tego, czy przede wszystkim pojawiają się, pojawia się nowa nuta, pojawia się tematyka społeczna. Dańczyszyn daje się poznać w tym momencie jako poetka wrażliwa na wiele różnych przejawów cierpienia, wiele różnych przejawów opresji różnego rodzaju. Z jednej strony mamy tu wiersze w jakimś sensie nawiązujące do Holokaustu, do zagłady. Oprócz tego tematy jak najbardziej aktualne. Wojna w Ukrainie, wykorzystywanie rolników uprawiających awokado w Meksyku, czy wykorzystywanie mieszkańców trzeciego świata jako taniej siły roboczej. W tytułowym, przepraszam, to nie jest tytułowy wiersz tomiku, a jedynie powiedzmy użyczył tytułu swoją treścią całe, całości tomiku. Oprócz tego można tu znaleźć odniesienia do sytuacji na granicy z Białorusią, a więc tutaj jakby jest to tom o współczuciu czy tom o współodczuwaniu. Wydaje się, że co do kwestii formalnej, że Dańczyszyn także w tej płaszczyźnie poszukuje swojej drogi. Przy czym coraz wyraźniej, jeśli można mówić o jakiejś wyraźności w przypadku drugiego zaledwie tomiku, zarysowuje się tutaj dążenie do pewnej minimalizacji, do maksymalnej skrótowości w wypowiedzi. I Przynajmniej w moim odczuciu właśnie te najkrótsze wiersze wydają się w tym tomiku najbardziej interesujące. Mamy tu wiersz w zasadzie zbudowany z kilku liter zaledwie, wiersz Ukrainie, w którym mamy tylko dwa słowa czy dwa przyimki. Na, przy czym na przekreślone i zamiast tego pod spodem w. Oczywiście można tu widzieć w tym odniesienia do wszelkich dyskusji w komentarzach, zwłaszcza internetowych, dotyczących sytuacji na Ukrai- ukraiń- ukraińskiej, dyskursu o dzisiejszej, prawda, sytuacji Ukrainy, gdzie odbiorcy cały czas próbują jakby powrócić do tego starego trybu pisania na Ukrainie. Tymczasem w gruncie rzeczy można to odczytywać w takim kluczu niemal postkolonialnym, że to na sytuuje tę Ukrainę w odniesieniu do jakiegoś centrum, prawda, właśnie na tym kraju, na Kresach, natomiast w czyni z niej już centrum samodzielne. I tutaj Dańczyszyn właśnie też w ten sposób zabiera głos w tej dyskusji, przekreślając to na. Chociaż można to z drugiej strony odbierać jako po prostu stwierdzenie faktu, że zmienił nam się ten dyskurs. Gorąco polecam. Jest to tomik na pewno warty uwagi.